Jest druga połowa lat 2000 i zaczynamy siódmą generację konsol. Fani konsol PlayStation, Xbox czy Nintendo byli bardzo podekscytowani nowymi sprzętami, jakie dana firma zaprezentuje. Tym bardziej kolejne konsole tym razem zaczynały odtwarzać gry po raz pierwszy w HD i dodatkowo w telewizorach z widescreenem. Chociaż nie wiadomo do końca, od którego roku zaczęto produkować telewizory HD. Jeśli chodzi o Nintendo, to ich najnowszym sprzętem, jeśli chodzi o siódmą generację, było następstwo Nintendo GameCube'a, czyli Nintendo Wii, które po dziś dzień uznawane jest za najlepiej sprzedająca się konsola siódmej generacji. Nintendo Wii zapowiedziane po raz pierwszy w 2005 roku na E3 nosiło z początków nazwę Revolution. Jednakże firma po jakimś czasie zdecydowała się zmienić nazwę na Wii, gdyż stwierdzili, że pasuje idealnie, pomimo że niektórzy początkowo robili przy tym aferę i mówili, że Revolution było lepsze. Wii umożliwia nam sterowanie ruchowe za pomocą tzw. Wii Remote'a oraz sensora optycznego Nunchucka. Można nam wygrywać ruch w trzech wymiarach. Na tą konsolę wydano sporo tytułów, które ciepło zostało przyjęte przez graczy i krytyków, m.in. Sonic Colors, The Legend of Zelda Skyward Sword czy też Super Mario Galaxy. Oczywiście w tym odcinku będziemy zajmować się tą trzecią pozycją. Jeśli chodzi o mnie, to ja grałem w to na Switchu w kolekcji Super Mario 3D All Stars i były tak spore różnice od oryginału na Wii. No ale najważniejsze, że to ograłem. Super Mario Galaxy, trzecia już trójwymiarowa gra z wąsatym hydraulikiem po Super Mario 64 i Super Mario Sunshine, była przez fanów pozytywnie oceniona. Serwis Metacritic dał jej ocenę 9 na 10, a Games Ranking dał 98%. Ale jak ta gra się sprawuje po 15 latach od premiery? Czy nadal jest taka dobra do ogrania? Cóż, przekonajmy się. Ale na początku wspomnimy o produkcji gry. Produkcja gry zaczęła się już właściwie na początku lat 2000. Koncepcja gameplayu wzięto z pomysłów na Super Mario 128, które miało być oficjalnym sequelem do wydanego wcześniej Super Mario 64. Twórca serii, Shigeru Miyamoto, chciał, żeby gra wyszła na dużą skalę po tym, gdy skończono pracę nad grą Donkey Kong Jungle Beat. Jednocześnie zażądano, żeby wprowadzić do nowego Mariana elementy sferyczne, gdyż to idealnie nadaje się do planetoid w grach o tematyce kosmicznej. Również wpadnięto na pomysł, aby trójwymiarowemu Mario skakującemu z planety na planetę dać jeszcze sporo rzeczy, które nie pojawiły się w poprzednich, takie jak na przykład obracanie się, czy może i też słynne z 2D, power-upy. Twórcy bardzo chcieli, aby Super Mario Galaxy było tym razem grą spokojniejszą i mieli skłonić graczy do przekonania, jak przyjemnie będzie można tę grę zacząć i ukończyć. Jeśli chodzi o tę produkcję gry, to w sumie to już wszystko. Teraz przejdźmy do fabuły. Fabuła rozpoczyna się od momentu, w którym nasz Mario otrzymuje list od księżniczki Peach, w którym zaprasza go na uroczystość z okazji Święta Gwiezdnego, który jest obchodzony co 100 lat i nadlatuje na Mushroom Kingdom spadająca gwiazda i odebrać prezent. Jednak gdy Mario tylko przychodzi do zamku, Mushroom Kingdom zostaje po raz kolejny zaatakowany przez największego wroga Bowsera oraz czarodzieja Kameka i ponownie ten porywa księżniczkę, zabierając go do swojej galaktyki, a Mario, próbując ją uratować, przegrywa i wpada w kosmos. W pewnym momencie zostaje on obudzony na pewnej planecie. Następnie poznajemy zupełnie nową postać, księżniczkę Rosalina. Jest to obrończyni galaktyk oraz matka Lumów, czyli magicznych stworków w kształcie gwiazdek, której statek, Obserwatorium Komet, tłumacząc na polski, Został okradziony przez Bowsera z pomocy gwiazdek, a bez nich obserwatorium nie będzie się ruszało. Prosi więc Mario, aby ten pomógł jej odzyskać. W zamian za to oferuje mu również pomoc w uratowaniu Peach. I tak właśnie Mario zaczyna swoją przygodę w kosmosie i zbiera Power Starsy, aby uruchomić obserwatorium Conet i tym bardziej uratować Peach. Co do Rosaliny, to mogę nawet dodać, że czasami jak wejdziemy do biblioteki, to czyta nam i swoim lumom swoje tak zwane backstory, które składa się z 9 rozdziałów i kolejne możemy odblokowywać, przechodząc dalej grę. Gameplay Super Mario Galaxy z relaksującą, wciągającą i kosmiczną muzyką w tle jest zupełnie nowy. Bardziej to jest takie jak w Super Mario 64, tylko z paroma zmianami. Ruszając pilotem do Wii, Mario może wykonywać sporo nowych ruchów, na przykład jak wykonuje znany z Super Mario 64 skok w dal, to może jednocześnie wykonać obrót, aby na przykład szybciej skończyć ten skok. Poza tym z nowych i oryginalniejszych pomysłów, tym bardziej wymagających Wiilota, pojawiło się przedostanie się z miejsca obecnego na następne, obracając się w pomarańczowej płaskiej gwiazdce. Występują również takie same w kolorze niebieskim, ale mniejsze i musimy się ich łapać, jeśli nie chcemy wypaść z aktualnego momentu, w którym się znajdujemy. Część momentów również potrzebuje zakręconego Mario, na przykład roślinki, aby można było unosić się w powietrze, tak aby dotrzeć dalej. Wiilota zazwyczaj potrzebujemy też do wyścigów na płaszczycy po wodzie, które jest takie bolesne. Zwłaszcza że w drugiej wersji tylko droga wodna jest taka wąska i możesz łatwo wypaść. Istnieje też miejsce, gdzie ostrożnie ruszając Wiilotem musisz dotrzeć z kulą do mety i ten moment to akurat według mnie jest bardziej wkurzający. Poziomy w grze to galaktyki i wszystkie są o własnej tematyce, które trudno można określić. Galaktyk w tej grze jest właściwie wiele i musimy zbierać w nich Power Starsy, jak to było w Super Mario 64 i Sunshine. Tylko że tam to były Shine Sprite'y. Te galaktyki się dzielą ogólnie na trzy misje oraz trzy dodatkowe, jeśli zostaniemy wezwani do tego. I możemy mieć dostęp do kilku z nich w jednym miejscu ze wszystkich w obserwatorium. Misja w tych galaktykach zazwyczaj jest normalne, banalne przechodzenie, wyścigi z takimi postaciami jak Spooky Spider, czy bądź też walka z bossem. A misja dodatkowe, do której zostaniemy wezwani, to przykładowo walka z bossem, ale żadnych doładowań po uderzeniu, wyścig z kosmicznym sobowtórem Mariana, który bardzo mi przypomina Shadow Mario Super Mario Sunshine. Momentami w każdym poziomie, nawet jak Mario leci z miejsca na miejsce, albo jest nadal w tym samym miejscu, możemy ruszać strzałką i zbierać kolorowe tak zwane Star Bites. Oferują nam one albo dodatkowe życie, albo możemy też nakarmić po małej menu Lumali, która nam daje potem albo one-upka, albo zwiększy nam zdrowie. Możemy również nimi nakarmić głodną Lumę, która zaraz potem zmienia się w taką płaską gwiazdkę, dzięki której możemy przenosić się z tego miejsca w dodatkowe. Super Mario Galaxy wprowadza power-upy. Po ich dotknięciu nasza grywalna postać na krótki czas otrzymuje specjalne moce i nie są już to takie jak w Super Mario 64. Bee Mushroom daje naszej grywalnej postaci kostium pszczoły i możemy tak leciutko sobie polatać, ale także wspinać się po miodowych ścianach. Jednakże moc power-upa możemy szybko stracić, jeśli zostaniemy zmoczeni. Boom Mushroom daje nam chwilową przemianę w ducha i mamy moc przenikania przez ściany. Musimy tylko uważać na innego ducha, który się w nas zakochuje oraz na światło, przez co od razu też tracimy power-up. Lodowy kwiatek umożliwia nam zamrażanie. Gdy Ice Mario ma kontakt z wodą i lawą, może je zamrażać. Dodatkowo może skakać po wodospadach i zamrażać momenty, które są bardzo ważne w dalszym przejściu.
Spring Mushroom daje nam moc skakania jak sprężyna. Możemy odbijać się z obecnego miejsca bardzo szybko, ale to zależy kiedy i jak to będzie. A Red Star, czyli jak na polski czerwona gwiazdka, przemienia nas w Flying Mario. I ten w przeciwieństwie do latającego Mario na skrzydłach w 64 może latać do wysokości, jaką może wybrać. W momencie, gdy chcemy od razu zrezygnować z latania, trzeba potrząsnąć pilotem. Jeśli chodzi o power-upy, to jeszcze jest ich więcej, ale nie będę ich wszystkich wymieniać. W każdym razie w Hubworldzie otrzymujemy informację od Toada o tym, że Luigi, który pracował w obserwatorium przy garażu, się zgubił i musimy go odnaleźć. Natomiast jeśli wszystko dobrze pójdzie, to na koniec otrzymujemy zielone Power Starsy. Co prawda, może i to nie należy do trzech misji z zagubionym Luigim, ale w jednej z głównych misji Luigi pojawi się w nawiedzonym domu i bardzo mi się to kojarzy z grą hallowenową Luigi's Mansion z 2001 roku, gdzie tam głównym bohaterem jest właśnie Luigi. Jeśli zbierzemy 120 Power Starsów, nawet pokonując finałowego bossa z tą liczbą, będziemy mogli zagrać Luigim. Jednak grając w tak zwane Super Luigi Galaxy, musimy też przejść jeszcze raz grę, ale tym razem grając jako Luigi. Jeśli to tam też zbierzemy te 120 Power Starsów dodatkowo po walce z finałowym bossem, to dla obu postaci czeka niespodzianka. Poziom z początku fabuły gry, ale musimy też zbierać tam fioletowe monety. I wtedy suma gwiazdek z tych obu będzie po 121. Co prawda w Sunshine 64 jak się przychodziło na 100% grę, to zawsze trzeba było zabrać po 120, a tutaj widocznie zrobiono inaczej. Niektóre misje, mimo że w tej grze można sobie grać na spokojnie, to są czasem wkurzające. Przykładowo jest to misja, w której musisz w pół minuty rozwalić bombami jakieś śmieci. I kurde, jak ja miałem styczność po raz pierwszy, to mi totalnie puściły nerwy i powiedziałem sobie, czy nie lepiej byłoby jakoś przedłużyć to, a nie w pół minuty rzucać jedną bombą w kilka tych śmieci, czy jak to nazwać. Drugie to zbieranie fioletowych monet, o których już przed chwilą wspomniałem. Wygląda to trochę podobne do misji z 8 czerwonymi monetami z poprzednich gier 3D, lecz tutaj to jest co innego. W większości takich misji tych fioletowych monet jest aż 100 i są porzucone w wielu miejscach, które trzeba po prostu znaleźć. Czasami są z nimi misje, gdzie musimy je wszystkie zebrać przed określonym czasem i to momentami wychodzi na bolesne. No ale jakoś da się je wszystkie zebrać po kilku próbach. Na pewno wielu z was teraz się zastanawia, jak ta gra przez te całe 15 lat się zestarzała. No więc, gra wydana w 2007 roku początkowo na Nintendo Wii chodziła w 480p, pomijając fakt, że sama jakość konsoli wyglądała tak średnio. Super Mario Galaxy doczekało się później kilku innych wersji, nie wspominając o wstecznej kompatybilności z Wii na Wii U. Jedna z tych to emulacja na mikrokonsoli Nvidia Shield, wydana w 2018 roku i obsługiwała ona wysoką jakość 1080p. A druga to, jak na początku odcinka wspominałem, wersja w Super Mario 3D All Stars na Switcha. Wersja Switchowa również obsługuje jakość Full HD, ale dodatkowo jeśli chodzi o sterowanie, to wygląda ono na takie łatwiejsze niż na oryginalnym Wii. I nie mówię, że Wii to jest porażka, ale to jest tylko moje zdanie na temat sterowania na Switchu. Więc według mnie gra się zestarzała tak jakościowo i aktualnie jest nadal dobra do grania. Jeśli chodzi o moje pierwsze wrażenia, to cóż, jak patrzyłem wtedy po raz pierwszy na gameplay, to po prostu bardzo mi zależało na ograniu tego tytułu, pomimo że jeszcze nie miałem ani Wii, ani Switcha. A jak już zagrałem, to muszę przyznać, że w 2007 roku twórcy dali radę z tym tytułem.
Najbardziej w grze podoba mi się, że to jest tematyka kosmiczna, no i przede wszystkim soundtrack jest wspaniały i taki relaksujący. Jedynym minusem według mnie w tej grze to są niektóre trudne misje, bo niby tutaj na spokojnie mamy sobie grać, a nie czasami puszczać nerwy jak przy Super Mario 64 czy Sunshine, bo tam to akurat jest większość momentów, które potrafią nas wkurzyć, to najbardziej nie spodobała mi się ta misja z niszczeniem śmieci. Chociaż mogę powiedzieć, że ta pierwsza była lepsza, a w drugiej to już było o wiele gorzej. Ale tak czy siak, uważam, że Super Mario Galaxy z 2007 roku to do dzisiaj nadal dobra gierka. Więc jeśli nie miałeś okazji ograć tego, to sięgnij po to. Moim zdaniem warto. To wszystko na dzisiaj. Dziękuję za obejrzenie materiału. Jeśli się wam podobało, to zostawcie suba, łapkę w górę i widzimy się w kolejnych odcinkach. Cześć!